Siema, tutaj DrStalker, a dzisiaj nagrywam z nowej gry. Tak jest, ta gra, z której powinniście obejrzeć, jak rozpakowuję i mówię tam mniej więcej informacji, ale tu powtórzę jeszcze raz. Tak, jest to gra, na razie będzie jeden odcinek, a później będzie ich więcej, a to jest tak, będzie seria z tej gry, ale dopiero gdy już ukończę Sleeping Dogs. Tak, i myślę, że powinienem sobie tutaj trochę chyba dźwięk uciszyć, bo będzie chyba trochę za głośno, jak będę nagrywać. Trochę sobie uciszę, myślę do 20. Ja myślę, że to trochę do 30. A to dźwięk efektów. To myślę, że efekty pomogłyby być... Aj, nie wiem. Głośność wypowiedzi. No to weźmy to sobie tutaj, tak, a 20. Okej. Dobrze. Chyba wszystko dobrze mam ustawione. No to dobrze. Okej. Dobra. A więc zaczynamy. Więc no włączyłem sobie już tą grę, tylko żeby zobaczyć, jak tutaj tam, no ogólnie można sobie wybrać później misję, jeszcze nic nie przeszłem, o, jak widać. Po prostu tylko żeby zobaczyć, czy wszystko dobrze działa i w ogóle. Więc zaczynamy nową grę. No i tu sobie można wybrać poziom trudności. Ale ja wezmę normalny. Tak jest, normalnym. Dobrze, jest, dobrze. Weźmiemy sobie normalny. Nie będziemy grać na przecież na łatwym. Normal. Tu. Dobra, jak dla mnie jasność jest dobra. Chyba wszystko dobrze jest ustawione, tak mi się zdaje. Zaczynamy. Tak, mi to pasuje. I teraz będę cicho, bo teraz będzie film. Tak, jeszcze nie ma filmu, jest przerywanie. Dobrze, aha, mam kliknąć, tak. A, i dobra, przeczytam sobie, co tu piszą. Szczurzą zarazą. Dobra. Okej, szczurza zaraza.
Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could remain near. But there is no one else, and the spy master was right to insist that I send you.
The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace.
Poprawię sobie mikrofon.
Emily and I will count the days until you return.
Okej.
Hurry home and bring good news.
I co? Już po filmiku? Tak, chyba już po filmiku. Dobrze, rzeka.
That's it.
Okej. Coś tutaj jakoś klatkuje, czy mi się po prostu wydaje?
We're away.
Nie, no chyba coś klatkuje lekko.
Take us straight to Dunwall Tower.
Zobaczmy tutaj sobie. Właśnie, zobaczcie, jakie to fajne. Uuu, nie, podczas nagrywania coś mi klatkuje. Bo tak to mnie klatkowało, jak nie nagrywałem.
Corvo has news for the coming
A nie, chyba przestałem już klatkować. Okej. Okej, już jest dobrze.
A long way to
Okej, chyba aż za bardzo trochę ściszyłem dźwięki. Tak mi się chyba zdaje, nie jestem pewien. Po prostu trochę podgłośnię dźwięki. Może zrobię po prostu wszystko na 30. A może trochę więcej. Po prostu ogólne wezmę na 40.
news. The sailors say there's a curse on us.
Okej, myślę, że tak chyba będzie już lepiej.
Black magic. Superstition.
A może nadal za cicho, może to trochę wypowiedzi podgłośnię.
We're all waiting.
Ach, te ustawiania podczas pierwszego nagrywania. O. Chyba teraz już powinno być dobrze.
The cure for the plague by now.
Dobra, chyba jest dobrze.
Maybe.
Mam taką nadzieję w każdym razie.
We live in strange times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months.
Poprawić trochę mikrofon.
That's unusual. Well, this was important. We need help with the rat plague.
Wow, ale tu ładnie, naprawdę. Ładnie wygląda woda. Fajna gra, naprawdę. Ładnie podoba mi się otoczenie w tej grze. Ładnie jest.
Oh there! We're going up.
No. I to jeszcze ogólnie widziałem. Powiem wam, w jakim momencie ja już nie widziałem, po prostu tylko włączyłem sobie tę grę, tylko żeby zobaczyć, jak to się tutaj gra. Woda płynie.
Home at last.
Nareszcie w domu. Tak jest. Woda, no dosyć ładnie woda wygląda. Tak jest. Właśnie.
The Empress will be waiting for your news, Corvo.
Okej. I teraz powinny, o właśnie, te czarne pasy zniknęły. No i właśnie w tym właśnie miejscu z tym zakończyłem.
It's been good traveling with you, Corvo.
You know what to do next time?
Yes, yes.
Panie inżynierze, dzień dobry.
The pressure was too low. All these new machines are touchy.
Dobra.
Just don't do anything personal.
Te ubrania, jak widać, też, nie wiem, XIX wiek, nie wiem, chyba tak.
Sokolov's taking everything. Don't know what
Okej.
You got him here today doing important. There's a time for crisis.
Her Majesty is waiting in the pavilion.
Dobra. A, filmik, okej.
Wow, you're back!
Siema.
Will you tell me about your trip, please? Were there any whales? Wait! Let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide. And do you have time?
O, może będziemy się bawić w chowanego?
Mother's busy talking to that nasty old spy master.
Jej, będziemy się bawić w chowanego.
Okay, here we go. <laughs>
Chwileczkę, nie, za szybko zniknęły mi te zadania. Jak ja mam sprawdzić, że zadania były? Go. Co mam zrobić? Chwileczkę. Jak ja mogę zobaczyć moje zadanie? Samouczki. Kurczę. Jak sobie zadania, patrz. Dobra.
Let's see if you're still good at this. I'll hide my eyes and count, and at the end of the countdown, I'll try and find you. Okay, I'm going to count to 10. Find a place to hide.
Jej, szybko, szukamy kryjówki. Kurczę, coś mi się ścięło. Raz, dwa, naciśnij, aby się sobą osłoną, aby zajść z... Okej. Zasuwam się tutaj może.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Nie, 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 ja nie chcę przeszukiwać. Okej, ciekawe, czy dobra kryjówka.
Here I come.
Co jest? Dobra, taki samouczek trochę widzę. Okej, okej.
Now let's see where you're hiding.
Dobra. Jak tu nie mam. Jest! Nie zauważyła mnie. To szukaj.
Dobra, wygrałem. Jej.
Follow me, Corvo.
Dobra, biegniemy za tego kolesia.
Run with me.
Dobra, wiem dokąd mam biec. No dobrze. Aha, tam, okej. A nie, a myślałem, że do ciebie mam biec. Kurczę. Wszystko mi się myli jeszcze.
Welcome home, Lord Protector. Stop moving, Campbell. And you, Corvo, welcome back. Wherever you've been. They sent him all around the Isles to beg for aid. A waste of time. My elixir will banish the plague from this city. Now keep still a moment, High Overseer Campbell.
I'm not so sure that painting looks like Campbell.
No, ładny obraz koleś. Okej. Biegniemy sobie tutaj.
She'll see you at once.
Sorry, no. A tam, okej.
They're sick people, not criminals.
We've gone beyond that question, Your Majesty. They're
They're my citizens, and we will save them from the plague if we can. All of them.
very well.
We will not speak of this again.
Mother, Corvo is back.
Thank you, Emily. Leave us, please.
As you wish, Your Majesty.
Dobrze, to teraz. Aha, czekamy, podejdzie.
Corvo, 2 days early. Full of surprises, as usual.
Dobra. Dzień dobry.
It's a fair wind that brings you home to me. What news have you brought?
Follow me, Captain. We should leave them alone.
A, F, okej. Okej.
I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure.
Ale ładny widok.
This news is very bad. We're at the breaking point. Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard.
Are you okay, Mother? You seem sad.
Yes, don't worry, darling. Mother is fine. Wait, where are the guards? Who sent them away?
Mother, look! What are they doing on the rooftop?
What? Emily, Come here.
Wow! Wow, okej, przy czasie właśnie, gdy czas się zatrzymał, opowiem jeszcze, czemu nic nie gadam. Nie gadam nic, bo chcę drogę się chociaż orientować, o co tu chodzi w fabule i staram się czytać, co oni tam do mnie gadają. Okej, a więc tutaj wskazówka, walka, okej. Ręką. Okej. Jest, mamy broń.
Emily, get behind me!
Wow. Kurczę, co jest? Okej. Jest, gdzie są, gdzie są? Gdzie są?
Look out! Another one!
Yeah, zostało.
Corvo, thank you. If you hadn't been here. No more! Not again!
Nie!
Mommy! No! Get away from
Nie!
Corvo!
No to za menda!
Mommy! Get away! Corvo!
Okej. Chcę załatwić tego kolesia. Kurde, on zniknął. Nie umieraj.
Corvo, it's all coming apart. Find Emily. Protect her. You're the only one who'll know what to do. Don't you? Corvo.
Ward us all. Look at what he's done.
Yes, he's killed the Empress.
I oczywiście dla mnie wszystko poszło, nie? No, no, nie, no.
What did you do with young Lady Emily, traitor?
Trzeba tu było być szybciej.
Her own bodyguard. Ironic.
I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him.
Okej. I tak prawie właśnie zaczęła się gra. No to, okej. Kurde. Nie mogli szybciej przybiec, żeby zobaczyli, że ja ich bronię. Zamordowanie cesarzowe. Chamstwo. Okej. Więzienie. Okej, nie chcę tego pomijać. Chcę sobie
This is your final chance, Corvo. Sign the confession and let me give you the rights to put your spirit at ease.
To krzesło elektryczne? Nie, to... A! To musiało boleć. Naprawdę, nie.
That's enough for now. Get out. Let's give the man some time to think.
Czemu ten obraz ma taką brzydką grafikę?
Corvo, the Empress is dead. Her daughter Emily is hidden away, and no one will ever know.
Chwileczkę. Czemu ten obraz ma taką brzydką grafikę? Przecież ja mam chyba wszystko na dobrze, bardzo, no. Okej, no bardziej nie mogę ustawić. No, powinno być wszystko dobrze, nie rozumiem. Okej.
Yes, unlucky you. Tomorrow you'll be executed, but it's for a good cause. This country needs strong leadership now, someone to guide the weak. And that's where we come in.
There was nothing personal in this, even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time, and someone has to take the fall. Goodbye, Corvo.
Czemu ja?
Guard! Take him back to his cell.
I co będzie teraz?
You should eat, Corvo. This meal comes from a friend.
Jestem w celi, tak? Zamknęli mnie tutaj. Okej. Okej, to pewnie jest klop. Dobra. Nie będę komentować tego klopa. Okej, tak mogę skradać. Jakoś...
Can I buy you ration of elixir?
Co, jakoś tak... Tak... Spadek FPS-ów? Nie, nie, chyba jest dobrze. Okej, a więc w tym miejscu zakończę ten odcinek. Na widoku z tego okna. Zakratowanego. Okej, a więc więcej odcinków z tej gry ukaże się... No, chyba jak skończę Sleeping Dogs. Choć kto wie, ja jestem niecierpliwy, może będzie więcej odcinków przed ukończeniem sobie Sleeping Dogs. Okej. No. Jeśli film wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie otrzymać informacje o najnowszych moich filmach, dajcie suba. I okej, mówił do was DrStalker. Nara.